Zaprosili nas do badań, to 10 alpinistów zaproszono z Europy, trójkę z Polski. Mieli zerowe pojęcie o medycynie górskiej. Wiedzieliśmy tylko, że mamy czerwoną krew chyba. I to kompletnie, no ale jak z Afryką to jedziemy, nie? Co to? Mieliśmy 3 chyba czy 4 dni badań i myśmy nawet nie wiedzieli, co oni robią z nami. W końcu było takie zdanie, mogą się nadal wspinać. No to było najważniejsze. Teraz to wszyscy wiedzą, co VO2 max, ale w połowie lat 80.
Tak.
to tam nikt nie wiedział. Wanda też była.
Ona była jedyną kobietą tam.
Wanda tak, jedyną. Jakaś pani doktor, tutaj siedzimy, ona otworzyła takie radyjko, był tekst po polsku. Ja sobie słuchamy jakąś historię. Jakiś tam statku, który zatonął gdzieś tam w okolicach Hamburga, przy temperaturze, załoga, ratowniczy statek, 10 się utopiło, 10 dzieci, 2 mężczyzn, 15 oficerów ratuje przy temperatury, wiatr, było setki jakichś informacji. Oni chcą od nas, nie? To wysłuchaliśmy historię. Pani wyłączyła radyjko, mówi, a teraz proszę powtórzyć. A my <laughs> zgupieliśmy w ogóle.
Mhm.
Bo gdyby powiedziała, że ona poda tekst i potem mamy go powtórzyć, a myśmy nie wiedzieli, no jakąś historyjkę. No ona powiedziała, taką historyjkę wam puszczę, nie? Co? To tak sobie słuchaliśmy, nie? No były problemy z tym.
Ale to rozumiem, że oni sprawdzali, czy wasz mózg, który przebywał długo powyżej tej granicy śmierci 8000 metrów, czy on był mocniej narażony na jakieś uszczerbki.
Z mózgiem coś tam. Tak. Tak, czy jest w stanie zapamiętywać, no to zgadza się.
I był? Potrafiliście?
Nie wiem, wiem, że Wanda się tam wieczorem do Jurka mówi, ty, ile tych dzieci utonęło? Bo Wanda była tak, ona musiała zawsze być pierwsza, najlepsza.
Mhm.
Myśmy się śmiali. A Jurek mówi, co ty pieprzysz, jakie dzieci? Myśmy zapomnieli, że w ogóle taki test żeśmy prowadzili, a Wanda nie zapomniała, bo wiedziała, że coś tam źle powiedziała, nie?